Witam moich kochanych subskrybentów. Dzisiaj idziemy zobaczyć, co tam ciekawego słychać u naszych kurek. O, tu dwa dżentelmeny. O, wszystkie laski. I jeden gościu przybiegł. Co tam? Jak tam chłopaki? Chłopaki są takie wypasione, że... O, pyk, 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 pyk. Idziemy zobaczyć do dziewczyn. Czy dziewczyny mają jajeczka? Jak tam dziewczynki? Macie jajeczka? Poczekajcie. No niestety musiałem im obciąć skrzydła w obydwu pióra w obydwu skrzydłach. Z racji tego, że przeskakiwały przez to ogrodzenie. A tutaj mamy nasze papuszki. Papuszki, papuszki, papuszki. Tak. Wody mają oczywiście pełno. Ziarna ten. O, jajeczka. O, proszę Państwa, ile dzisiaj jajeczek jest? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 jajeczek, proszę Państwa. No, ładnie dziewczynki, ładnie. Bardzo ładnie dziewczynki się spisałyście. Super. No wczoraj niestety miało miejsce nieszczęśliwy wypadek. Zapomniałem zamknąć ogrodzenia, przez co moje koleżanki mi uciekły. I zeżarły mojej żonce ukochanej w ogródku posadzony szczypior czy coś innego. Ale dostałem OPR. Ok, tu już mamy tak, 6 jajeczek. Trochę brudne, widać, że było więcej jajeczek, ale chyba się dziewczynki zbiły. Trochę od kubki. To nic, się umyje. No ale tak i tak dobrze, nie? Jak uważacie, moi widzowie? Czy dobrze, czy nie? Jak gdy będę wrzucał ten filmik, na pewno będą oglądali to moich dwoje subskrybentów. Tymoteusz i Amelia. O, dziewczynki. No ale wy ładnie śpiewacie. Ojeju. Kur, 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 kar, kar, kur. Kur, kur, kar, kar, kur. Tak, tak, odprowadźcie mnie. Tak. No cóż, moi widzowie, kończymy to spotkanie z naszej zagrody i filmik też. To do zobaczenia następnym razem.